Siemanko, Egon z tej strony. Jest sobota, jest piękny dzionek. Jest tam godzina przed 10. Jadę do Piotrka na te jego złote pola znowu zobaczyć. A tymczasem chciałem pozdrowić bardzo serdecznie brodatego Zbira. Zbyszku, pozdrawiam cię serdecznie. I szybki konkursik od razu wlatuje. Do wygrania taka ta naklejeczka, brodaty Zbir. A żeby <laughs> udział w konkursie, konkurs jest bardzo prosty. Pytanie jest takie. Czy Zbyszek i Zbigniew to jest to samo? Także <laughs> kto pierwszy odpowie, ten wygrywa naklejeczkę. Do zobaczenia przy pierwszych dołkach. Na razie, hej. Dojechałem na miejsce. Idę teraz szukać chłopaków. Zobaczcie, pole piękne. Piękny dzionek, także co? Widzimy się przy pierwszych dołeczkach, jak zwykle. I pierwszy sygnał na polu. I jakieś tam żelazko. I drugi sygnał i jest, kurczę, pół monetki jakiejś. Tu z tej strony jest widoczna. Zaraz wam pokażę w przybliżeniu. A druga strona totalny destrukt. Także kurczę, za chwileczkę wam pokażę, jak ona wygląda fajnie. O, zobaczcie, coś takiego. O. O, z drugiej strony nic nie ma. Także spoko monetka. Jest jakaś pierwsza krągłość, pół krągłości. <laughs> Także co, lecimy dalej. A tam Piotrek. Samoloty co chwilę latają. Tam jest Piotrek, Michał i Arturo. Arturo
Dzień dobry.
i jego znajdy.
Jedna jest 1854 na pewno by było.
No. Kto rano wstaje, temu pole daje.
Tak jest.
No i 5 destrukcików. Ja tam idę od razu po złoto. <laughs> Dobra, dosyć już żartów. <laughs> Lecimy na ostro, nie?
Bez komentarza.
I kolejna znajda, coś takiego. Michał, niestety go nie widzieliście, ale był tylko przez chwilkę, musiał już niestety jechać. No dobra, widzimy się przy kolejnych dołkach. I teraz jakieś żelastwo, ale coś takiego.
Nie wiem, czy to coś od konia. No, ale jest. No i jest Piotrek.
Dzisiaj takie znajdki. Siemano. Dzisiaj szału nie ma za bardzo.
No ale trochę tu połazimy, bo jest fajna pogoda, może zmienimy miejscówkę.
No.
A monetka, co za monetka?
Szpetówka, a monetka jest niewidoczna. To jest najgorsze.
Aha, łysa jakaś. Destrukt.
O. Po prostu coś takiego.
Aha, no i dobra, no ale pierwsze fanty są. Artur wymiata, nie? Tam 5 monetek chyba.
Tak?
No.
O proszę.
<laughs>
No to widzisz.
I co, widzimy się przy kolejnych dołkach, nie?
No pewnie, że tak.
<laughs>
Tymczasem. Może być garnuszek, bo bije kolor, bije miedź, po kolei.
<laughs> A ja tymczasem taka eska na oko. Ja mam jakąś klamrę. Nie. A Piotrek coś tam ma. Jakąś blaszkę. <laughs> Idziemy obczaić. Co to jest? 19?
No.
Jakaś blaszka 19. Cholera wie. Mądre głowy, prosimy o komentarze.
No pewnie. Przyda się.
Jednak. Ej, tak. Ej, nie uwierzycie. Nie uwierzycie. Patrzcie, to jeszcze nie podejmuję. Patrzcie, jeden sztych łopatą. Moje marzenie się spełniło. Dzień po moich urodzinach. Wczoraj miałem urodziny. Pano, nie podejmuję jeszcze. Pano, podejmiesz? Pano, jeden sztych tylko.
Jeszcze inna od mojej.
Ale czad.
No grubo.
<laughs> Ale czad, ej, a jeszcze...
Gratulacje, stary. To zaszczyt kto wyjmuje, ty czy ja?
Ej, mówiłem przed chwilą, że dzisiaj znajdę. Mówiłem, że znajdę. Ej, dzień po moich urodzinach. Artur, patrz to.
Jeszcze inna niż moja.
Ej, nie. Patrz to.
O kurwa. <laughs> Ja
A jaki sygnał, taki jak u mnie?
Ja pierdziel.
pierdolę.
Patrz, poczekaj. Podjąć?
Podejmuj.
Czy podejmujesz? Podaj mi. Twoje pole podaj mi.
O człowieku.
Ale stan.
Ja no nie.
O kuźwa.
Ale moneta. <laughs>
Ja pierdolę.
Ej, zaraz zawału dostanę chyba, nie?
A ten pojechał do domu chyba. Michał, tak?
Nie.
Jest data nawet, nie? Coś pięknego.
Jaka data?
7, 8.
Ja pierdzielę.
Ej, ale nie, serducho to mi tak bije, że ja pierdolę, nie.
Kurwa, wiedziałem, no.
Znaczy ja pierdzielę.
Jednak to pole jest złote, ale tu gość jakiś jest, nie?
A ja.
Patrzcie, stoi z jakąś buławą, nie?
Złoty gościu.
Można?
I
Można wymacać?
<laughs>
czekaj.
Ja pierdzielę, nie.
Richard jakiś. GG. Proszę bardzo, potrzymaj. Tylko spokojnie, z adrenaliną.
Spokojnie, poczekaj. Co chcesz zrobić?
Troszeczkę zwilżyć palce.
Taki sygnał jak u mnie był?
Co?
Jaki sygnał miałeś? Tak jak u mnie?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ej, nie no, ja pierdzielę.
Tak.
Mówiłem, żeby tu iść.
Kto mówił? Ja już mówiłem, 3 razy z rzędu mówiłem, chodźcie, bo...
Ja mówiłem, żeby tu iść.
Ej, właśnie.
Ale stan, ja pierdolę.
Bo jest piękny, stary, może jesteś milionerem. Nikt tego nie wie teraz, nie?
Ja pierdzielę, masakra.
Adrenalina robi swoje, chociaż ty już znalazłeś, ale jest kurwa stary grubo, nie?
Ej, nie.
Ja pierdolę.
Pokaż.
Jest siódemka i ósemka, tak?
Daj się nacieszyć.
Ne, ne.
Ej, ale ciężka.
Mówiłem, że na tym polu jeszcze coś będzie.
Ja nie miałem nic przeciwko temu.
Chcesz troszeczkę przyszczotkować?
Przyjechał i zrobił sobie... Nie, nawet nie, szczoteczką nie dotykam.
Szczoteczką do zębów?
Żadnymi szczoteczkami. Patrzcie ten czat, kurde, Piotrek mnie tu zaprosił. Najpierw Piotrek znalazł monetę, złotą monetę kilka tygodni temu. I teraz ja, kurczę, patrzcie to. <laughs> Pierwsza moja złota moneta, ja pierdzielę, ale się trzęsę. Później na samym koniec wam pokażę, co to jest dokładnie. Kurde, no jest czad na maksa. <laughs> Ale ciężka, kurde, naprawdę jest ciężka, nie? Jest, kurde, jest pierwsze złoto, pierwsza moneta złota. <laughs>
Nie, ale coś kurwa lepszego, ty patrzcie na to.
Patrzcie, to coś lepszego niż złoto. Ej, co to jest? Kurwa.
Nie wiem, kurwa, nie wiem, ale te pole jest kurwa boskie.
Ja pierdzielę, to jest pole magiczne.
Co to jest? Jakiś medal.
Patrzcie, co to jest, jakiś medal, ale to jest moneta wklejona.
Albo czy dwie monety wklejone.
Albo sklejone dwie monety.
Ja
10 guldenów srebro.
To co marzyłem! O kurwa!
<laughs> Ej, ale to jest 10 guldenów i coś, i jeszcze jedna jakaś.
Sklejona moneta.
Ale sygnał niespotykany, 91.
Ale jakaś stara moneta też. Ale czad!
91 sygnał.
Ale gratulacje, kurde, ale dzień.
Ja pierdolę.
Jeszcze Artur, tylko ty.
Jedziecie do auta?
Artur.
Idziemy do auta, chłopaki?
Ja już jestem trzeźwy, nie?
Można na chwilę?
O Boże, nie wiem, czy ją trzeć warto, nie?
Ale czad, widzicie te mega znajdy dzisiaj, masakra.
Nie, bo ona jest sklejona, to zostaw.
No to jest film, ale to jest...
<laughs> Patrzcie, się okazało, że Piotrek znalazł dwie sklejone monety.
Co się dzieje na tym polu, nie?
To co to jest? 10 guldenów mówisz, tak, Artur?
To mi się wydaje, że 10 srebrnych guldenów.
10 srebrnych guldenów, a to jest, nie wiem.
To jest 10 srebrnych guldenów, a to nie wiem.
Gdzie to będzie coś większego?
To nie wiem.
Aha, <laughs>
Ale stare srebro.
Jednak
nie wiem co to za
Sklejone dwie monety.
te pole jest moje, no teraz to się okazało, to jest moje pole, nie?
monetki, ale dwie sklejone, to jest czad. To jest twoje pole, kurde.
Jest złoto, jest srebro, może, no kurde, nie wiem, no ale...
<laughs> Złota, srebra, kurde, masakra.
Ja pierdyka.
<laughs> Masakra.
Jest.
Kurde, podnieta jest na maksa. Tym razem kulka <laughs> od Szaplera, ale kurde, ja pierdzielę. Nie mogę zebrać myśli. <laughs> Piotrek teraz znalazł podkowę na szczęście, a ja mam zapinkę od tej starej plomby. Tam z 1600 czy 700 roku. No, także gicior. <laughs> Złota moneta. <laughs> I teraz jakiś tam guzik, kurde, zaraz wam powiem. Każdy sygnał to jest taka podnieta. Nigdy nie wiadomo, co tutaj będzie w ziemi. Widzieliście, kurczę, złota moneta, te dwie srebrne, wielkie monety. Kurczę. Jeszcze teraz Artur musi coś wyjąć i będzie czad. Są złote krowy. <laughs> Kolejny sygnał i jest kulka kolejna. Tym razem cała.
A tu srebro też dostał w łeb.
No właśnie i tam no. <laughs> Kolejna srebrna kuleczka. Znaczy srebrna kuleczka, kurde. <laughs> Kulka z sztaplera. <laughs> Patrzcie, co tu się dzieje.
Proszę bardzo.
O kurde, nie. <laughs>
Jest drugie sreberko.
Ja pierdziel, co to jest za kotlet? <laughs> Pa, tylko się trochę przetrzeć i już wyłażą jakieś sypy, coś. <laughs> Tu ja pierdzielę, ale moneta. <laughs> Gratulacje, Piotrek.
Proszę bardzo, dzięki bardzo, jeszcze jest druga.
Właśnie. Piotrek, mega monetka. A tym razem współczesna plomba na worki od zboża, od w tym przypadku kukurydzy. Kurde, ale są emocje, ja pierdzielę. <laughs> Także widzimy się przy kolejnych dołeczkach. Kurde, nie, patrzcie te mega wykopki. No przecież jest, kurde, jest masakra, nie? Już tu na zawał chyba padnę. Patrzcie to, podejmijmy razem. Ja pierdzielę, ale srebro. <laughs> 1567. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Ja pierdzielę, patrzcie to. Nie no, to jest w ogóle masakra dzisiaj. <laughs> Kurde, nie, co to za... Takiego czegoś jeszcze nie było, nie? Dzień po moich urodzinach, także prezent jest mega, mega, mega. Nawet nie mogłem sobie wymarzyć lepszych, kurczę, urodzin, nie? A jeszcze wieczorem czeka mnie imprezka, bo moja teściowa do mnie przyjeżdża, czyli także podwójne szczęście. <laughs> I teraz coś takiego. Nie wiem, co to jest. Są jakieś tam znaczki na tym. <laughs> Ale dzień, kurde, masakra. Lecimy dalej. <laughs> Zadzwoń. Czy to w jakimś kościele dzwoni? Nie, to te dwa kotlety.
<laughs> Coś tam padło, nie? <laughs>
<laughs> Mega dzień dzisiaj, kurde, Piotrek, mega.
No raczej. <laughs>
Pomału będziemy kończyć, więc wam jeszcze pokażę te mega monetki.
<laughs> Kurde, nie, dzisiejsze wykopki, nie?
No, kozak.
Wymiotuj, kozak, kozak. Kozak wykopki.
Tak, to trzymajcie się, nie? Jeszcze płytkich doków, panowie, ja cisnę na chatę.
No, dzięki, Piotrek już leci. Dzięki, my tu na złoto-srebrnym polu jeszcze zostajemy, nie Arturo?
Jeszcze zostajemy, tak.
Czas na Artura, teraz Artura czas.
Artura czas, dokładnie.
<laughs> I tymczasem jakiś tam destrukcik. No ale jest, nie? Piotrek, jeszcze raz ci dziękuję za kurde mega pole, mega wykopki. Arturo idzie po swoje pierwsze srebro lub złoto. Kurde, no jest git. I kolejna plomba ta CLO kontrolę. To współczesna, co ja mówiłem w tym przypadku od kukurydzy. Arturo też coś tam ma. Co tam masz, Arturo?
Bez komentarza.
Bez komentarza, okej. <laughs> I kolejny jakiś tam destrukcik. I teraz jakaś fajna klamereczka. Chyba klamereczka. Ale fajna, naprawdę super. Pierwszy raz takie coś widzę. Kwadracik. Znaczy kwadracik, prostokąt. <laughs> No i czas. I teraz coś takiego. Nie wiem, czy to nie jest końcówka od to granata. Nie wiem, zobaczcie sami. To jakaś ala zawleczka czy coś. Nie mam zielonego pojęcia. Patrzcie te monety już na sam koniec. Moje najlepsze znajdki, kurde, najlepsze wykopki życia. <laughs> Czekajcie, gdzie jest ta data? To wam od razu pokażę. Nie wiem, czy to z tej strony? Nie, z tej strony jest. 1567. Tutaj na samym dole jest. I ta złota moneta. Kurde, patrzcie to. <laughs> A tylko umyłem ją wodą z mydłem. Jest masakra. Kurczę no. Coś przepięknego. Także nie wiem, co to za moneta, jeszcze nie sprawdzałem.
Pamiętajcie o braniu udziału w konkursie, jaki jest na samym początku filmiku. I jak to się mówi, kto pierwszy, ten lepszy. Także tymi oto mega znajdkami żegnamy się. I jak się podobało, suby, lajki, komentujcie, dużo lajkujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. <laughs> Jest złoto, kurde. Na razie, trzymajcie się, piona, hej.